W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć trzy darmowe miejsca na pety, czyli będziecie mogli ekwipować sobie po prostu więcej petów niż tutaj e, możecie na samym początku i to zupełnie za darmo. E, I przy okazji mam jeszcze giveawaya na takie oto e, cztery peciki, agony, dwadzieścia, no pięć, pięć milionów coś, e, cztery takie agoniki i jeżeli chcecie wygrać cztery takie agony, to wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę i subika i napisz, napiszecie byle jaki komentarz, nie wiem, biorę udział albo nie wiem, fajny odcinek, co chcecie. E, no i możecie wygrać cztery takie agony, e, no po prostu komentarz, łapeczka w górę i subik i możecie wygrać takie agoniki. Dobra, więc my już przechodzimy do pokazywania wam, jak zdobyć trzy darmowe sloty na pety. Bardzo szybkim sposobem, no przynajmniej moim zdaniem to jest taki bardzo szybki sposób i sprawdzony. Więc tak, idziemy sobie na pierwszą krainę i idziemy do najtańszych jajek. Kupujemy najtańszych jajek tyle, aż odb- odblokujemy wszystkie pety, które najłatwiej zdobyć. Idziemy sobie tutaj, patrzymy, których petów nie mamy zdobytych. Ja na przykład nie mam zdobytych, no z następnego jaja większości petów nie mam zdobytych, na przykład z tego. I robimy tak, e, otwieramy sobie tutaj, włączę na chwilę auto otwieranie i tak. Oj, jeszcze skipowanie muszę włączyć. I tak, dropimy sobie kilka petów i nie usuwamy ich automatycznie, nie włączamy autodelita, tylko teraz wam powiem, co z tym trzeba zrobić. E, tylko jeszcze chwilę, otwórzmy sobie tak ze dwa trzy jajka. Dobra, otworzyłem już sobie tutaj w miarę dużo jajek. I co teraz robimy? O, no trzydzieści dziewięć petów. I co teraz robimy, jeżeli mamy tutaj te peciki otworzone? Więc jeszcze wam pokażę jedną rzecz tutaj. Jeżeli wchodzimy, tylko muszę znaleźć tą owcę. Gdzie ona jest teraz? Tak, tutaj mamy tą owcę. Ja już mam odblokowaną owcę. Nie golden, ale możecie nie wiedzieć, że owca go- golden też się zalicza tutaj do indeksu i owca rainbow też się zalicza do indeksu. Więc polecam od razu nie usuwać, tylko po, porobić z nich golden i one też się zaliczają do indeksu, więc no mi jeszcze zostało dosłownie kilka petów do zrobienia, żeby zdobyć jeden slot jeszcze na ekwipowanie i robicie sobie ze wszystkiego golden, potem możecie jeszcze zrobić rainbow, ale to musicie otwierać bardzo dużo tych, tych jajek. Ja nie robię rainbow, bo to trochę za dużo czasu moim zdaniem. Jeżeli ktoś chce zdobyć wszystkie, no to musi już rainbow robić, ale ja nie chcę zdobyć wszystkich, bo to trochę za dużo czasu by mi zajęło i robię po prostu same goldeny. Dobra, już tutaj chwilę zrobiłem i zobaczmy, wcześniej miałem chyba siedemnaście, sto siedemnaście, tak mi się wydaje. Teraz mam już sto osiemnaście, dopiero jeden pet, więc musimy pójść sobie do jakiegoś jaja, w którym na pewno nie mam odblokowanego. E, idziemy tutaj, e, usuńmy sobie już, w sumie nie będę na, na razie usuwał, zaczynamy je otwierać i zobaczymy, w ogóle odpalę sobie boosta i zobaczymy, czy coś fajnego w ogóle uda się wydropić. Pyk, pyk i otwieramy.
Dobra, mam czterdzieści pięć nowych petów i robimy z nich znowu golden. Wystarczy po jednym pecie, nie trzeba robić ze wszystkich po jednym pecie, z tak jakby z jednego gatunku i tyle. Dobra, zobaczymy kolejne pety. Tu mamy takie z tych, zróbmy, chociaż nie wiem, czy mi czterdzieści siedem procent mi się uda. O, udało się, czterdzieści siedem procent się udało. Zróbmy też sobie z tych tutaj goldena. Pyk, pyk, pyk. Dobra, i kolejne jajo. Zróbmy sobie z tego poprzedniego jaja. Chyba z tego poprzedniego jaja jeszcze nie otwierałem, więc zróbmy sobie z poprzedniego jaja teraz pety. E, no i zobaczymy, uda może się coś fajnego dropnąć, ale bardziej mi chodzi po prostu... O, leci chyba legenda. Legendary, Legendary Phoenix. Phoenix, <laughs> fajnie, fajnie. E, może uda się zdobyć coś jeszcze fajnego, ale ogólnie mi bardziej chodzi o zdobywanie goldenów, bo tak, niepotrzebne mi są te peciki z tych jajek. Dobra, i znowu mam kilka nowych petów, więc znowu z nich musimy porobić sobie wszystkie rainbow, e, goldeny, trochę tych goldenów porobić. Oj, z dragonów, czy teraz się uda z dragonów zrobić? Oby tak. Dobra, udało się znowu z, drago-, z czterech petów chyba zrobić, fajnie, fajnie. Patrzcie, mamy w ogóle Phoenixa Legendary siedem przecinek siedemdziesiąt sześć tysięcy. Słabiutko, kiedyś to było dobrze, ale teraz to już jest... Dobra, Fire Dogi też trzeba zrobić. No i lecimy do kolejnego jajeczka, które jest, e, tutaj. Dobra, teraz będziemy to jajo otwierać. E, no i zaczynamy po prostu. Slajmy. Dobra, i już idziemy robić z nich goldeny. Zaraz pójdziemy, zróbmy całą tą alejkę i pójdziemy zobaczyć, czy już mi się udało odblokować sto pięćdziesiąt petów chociaż. Bo ja chcę chociaż ten jeden plus equip odblokować, bo więcej mi jest w sumie niepotrzebne. E, dobra, pyk, pyk, pyk i robimy z niego goldena. Z tym sposobem właśnie robienie goldów to zalicza wam się tak jakby jako dwa, bo z jednego peta macie tak jakby dwa pety do indeksu. Nie wiem, jak to, e, wytłumaczyć, ale fajnie, fajnie to działa. Dobra, pyk, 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 pyk. Jeszcze byście mogli robić rainbow, ale o wiele dłużej byście musieli otwierać to jajko, żeby wam starczyło tych petów. I dobra, idziemy już do... Możemy jeszcze to jajo otworzyć, jeszcze to jajo potworzyć.
Dobra, robimy teraz tych lionów, pyk, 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 dobra, sto procent. A i jeszcze taki tip, bo ogólnie ja mówiłem, żaliłem się, że patrzcie, jak się wchodzi tutaj, to jest taki lag chwilowy. Ale to się zaczyna wtedy, jeżeli ma się po prostu za dużo petów w inwentory, jeżeli ma się mniej petów w inwentory, to nie ma takiego laga. E, no, więc po prostu to, to jest przez to, że mam za dużo petów w inwentory. Jakbym miał mniej petów, czyli same te, co tutaj mam ekwipowane, to w ogóle nie mam lagów, jak wchodzę tutaj. Więc tak, taki tip dla wszystkich, którzy też mają takiego laga, jak ja miałem. No, bo mi te pety ogólnie nie są potrzebne, więc je wszystkie usuwam. E, trochę się ich nazbierało, one są do wywalenia. Mógłbym jeszcze potem się pokusić na rainbowy, ale szczerze mówiąc za dużo tego jest i za bardzo mi się nie chce tego robić. Bo bardzo dużo tego jest, bardzo dużo jest tego do zrobienia, jeżeli ja bym miał wszystkie pety dosłownie tutaj robić rainbow. E, tak, trochę tego by było, więc dlatego usuwamy te peciki, które tutaj są i nie robimy z nich dalej rainbowów. Ale wy jak chcecie, możecie się w to bawić, dropić długo. No ale to zależy, ko-, kto ma siłę i wytrwałość do robienia takich rzeczy. Mamy epika jednego, patrzcie, jaki ładny w ogóle epik się wydropił, on jest bardzo ładny, ale i to jest najlepszy w ogóle pet w tym jajku, więc fajnie, fajnie, najlepszego peta w jajku wydropiłem, kiedyś to bym się cieszył, a teraz to już jest pecik trochę słabiutki, trochę słabiutki. Dobra, i idziemy znowu robić golden, jeszcze zostały dosłownie dwa jaja po tym i już wydaje mi się, że będziemy mieli ten cały indeks, chociaż sto pięćdziesiąt petów zrobiony. Takie panterki jakieś, a nie, to jest leopard, okej, leopardy. Squirrele jakieś, squirrele, dobra, squirrele bierzemy, pyk, pyk, pyk. Tu mamy jeszcze jakieś ice slimy, ice slimy też trzeba zrobić. O, i patrzcie, w ogóle wszystko wychodzi, wszystko wychodzi. Dobra, i robimy Ice Mortus, Ice Mortus na <laughs> trzynastu procentach. Jak wszystko tak wychodzi, to to też musi wyjść. Aj, nie udało się, nie udało się. Już się pokusiłem i tak jak, y, mówię, ja nigdy nie ryzykuję, więc, y, tak. Zaryzykowałem i się oczywiście nie udało, już delituję te wszystkie peciki, które tu są. Z jednego jaja cztery nowe golden pety, więc polecam robić. Z jednego jaja około cztery pety można goldeny zrobić. Można zrobić równie dobrze jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć, ale wiecie, to jest, to jest trudniej, a cztery to jest, y, te najłatwiejsze pety do wydropienia. Dobra, włączamy sobie tutaj i jeszcze tutaj i mam nadzieję, że już się uda nam to wszystko odblokować.
No i mamy pięć nowych petów i czy udało się wreszcie zrobić pełen pierwszy indeks? Tak, mamy sto pięćdziesiąt sześć petów. E, no i z-, odbieramy sobie tutaj jednego peta, patrzcie, jak na razie mogę mieć tylko piętnaście ekwipowanych, policzymy sobie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i dobra, i odbieramy to i będę mógł mieć szesnaście chyba, tak mi się wydaje. O, mam plus jeden equipped, więc mam już szesnaście. Zobaczymy, czy to tak działa. I teraz musimy dwieście pięćdziesiąt pet, więc jak widzicie, jest to łatwe. I... O, dobra, jak widzicie, mogę, mogę ekwipować sobie kolejnego Hound of Hades. E, no, łatwiutkie to jest, ja już mówiłem, jak to zrobić wszystko i jak to łatwo odblokować. No więc to było tyle w tym odcineczku. Jeżeli taki odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę i subika. E, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema, a jeszcze pamiętajcie o konkursie z początku odcinka. Siema!